Słuchajcie, witajcie moi drodzy na wyzwaniu dziewięćdziesiąt dni. Wyzwanie dziewięćdziesiąt dni jest to mm, pewnego rodzaju wyzwanie do zrobienia tych rzeczy, których, o których zawsze myślimy, że warto je zrobić, ale nie mamy takiej koncentracji i determinacji, żeby je zrobić. Okazuje się, że takie wyzwanie nie jest związane tylko i wyłącznie, słuchajcie moi drodzy, z biznesem. Nie. Challenge, Challenge ninety Days, czyli wyzwania takie dziewięćdziesięciodniowe, są bardzo często związane z różnymi dyscyplinami życia, takimi jak zdrowie, odchudzanie, sport, nawet i religia. Spotkałem się również z takimi wyzwaniami. Natomiast w przypadku biznesu jest to okres, w którym bardzo mocno koncentrujemy się, koncentrujemy się na tym, co chcemy osiągnąć, co chcemy zrobić. I e, witajcie, słuchajcie, w takim pre-launchu wyzwania, bo mamy dzisiaj dwudziestego piątego maja, a więc mamy pre-launch wyzwania, m, który będzie trwał do siódmego czerwca i siódmego czerwca zrobimy taki webinar startujący, to będzie godzina dwudziesta pierwsza w niedzielę, godzina pierwsza, dwudziesta, dwudziesta pierwsza w niedzielę będziemy zrobili start. I od tego momentu rozpocznie się dziewięćdziesięciodniowy bieg. Bieg po sukces, bieg po, do osiągnięcia tego, o czym marzycie, w związku oczywiście z tym, że jesteście w soft marketingu DuoLife. A więc ten bieg będzie wspierany przez B H S dwadzieścia cztery U, ponieważ jest to wspaniałe narzędzie do robienia biznesu online. A więc szybciutko przejdźmy, po co tak naprawdę jest bieg dziewięćdziesiąt dni. Bieg dziewięćdziesiąt dni to przede wszystkim koncentracja. Koncentracja na tym, aby zrealizować swoje cele, te, które są związane z biznesem, do którego przystąpiliście. Oczywiście dla kogo jest bieg dziewięćdziesiąt dni? Dla tych ludzi, którzy mają te cele. Jest prosta zasada, jeśli statek wypływa z portu i nie wie, jaki jest jego cel przeznaczenia, czyli po prostu sobie wypływa popływać, to może mieć dwie, dwie przykre konsekwencje. Pierwsza, gdzieś osiądzie na mieliźnie, a druga zatonie w głębinach oceanu. Dlatego bardzo ważne jest, żeby postawić sobie cele i żeby je zdefiniować, bo tak naprawdę motywacja składa się z dwóch słów. To jest motyw plus akcja. I teraz spójrzcie na to z tej perspektywy, co my dzisiaj tak naprawdę nie tylko w DuoLife, ale w soft marketingu, ale biorąc pod uwagę Business Help System, bo myślę, że prawie każdy z Was zna ten system, co my mamy? Mamy wspaniałe narzędzia, mamy ideę soft marketingu, która wpisuje się idealnie w nasze trochę chore dzisiaj życie I mamy soft marketing, który odpowiada na dwie potrzeby ludzi. Czy znacie kogoś, kto chciałby mieć lepsze zdrowie i więcej pieniędzy? Słuchajcie, mamy doskonałe rozwiązanie, mamy doskonały biznes. Czas, słuchajcie, najwyższy, aby świat się o tym dowiedział. A więc przede wszystkim chodzi o to, żeby w jak najkrótszym czasie jak największa liczba ludzi dowiedziała się, jakie roz-, jakie problemy możemy ich rozwiązać. No i punkt drugi, zrób to w jak najlepszy sposób. A więc ilość plus jakość stworzy niesamowite rezultaty. I teraz, żebyście zrozumieli, jak mocny jest akcent takiego biegu dziewięćdziesiąt dni, są filmy wgrane, filmy z jedną, z jedną z legend branży, Eric Worre, który jest kapitalnym szkoleniowcem, autor książki GoPro. Myślę, że każdy, kto robi ten biznes zawodowo, na pewno zna Erica Worre. Niewątpliwie na pewno czytał jego książkę Bądź Pro, ponieważ ta książka mówi, jaka jest różnica między ludzi, którzy coś robią, a między tymi, którzy są zawodowcami. Ja porównuję to, słuchajcie, do sportu, że mamy sportowców amatorów i sportowców zawodowców. Jeden i drugi trenuje, jeden i drugi uprawia sport, jest tylko ta różnica, że amator płaci za swój sport, a zawodowcowi płacą za sport. A więc moje pytanie, czy ty dzisiaj jesteś albo czy chciałbyś być zawodowcem w tej branży? Jeśli tak, to po prostu obejrzyj właśnie pierwszą część, część treningową i jeśli ten temat ci się podoba, to po prostu zapisz się. Ta strona, na kt-, o której teraz mówię, to jest w w w kropka b h s dwadzieścia cztery kropka e u, a więc strona, którą każdy z Was powinien znać, bo to jest nasza strona systemu Business Help System, łamane, czyli slash dziewięćdziesiąt. Bardzo prosty adres b h s dwadzieścia cztery u kropka p l, e, przepraszam, b h s dwadzieścia cztery kropka e u slash dziewięćdziesiąt slash, to jest taka łamana kreska dziewięćdziesiąt. I w tym momencie tam znajdziesz film, obejrzyj film, jeśli uważasz, że to jest dla Ciebie, to po prostu wypełnij formularz i przejdź dalej, czyli postaw sobie cele. Bardzo ważne jest, że wyzwanie dziewięćdziesiąt dni to przede wszystkim jest nastawienie na zrealizację celów. A w związku z tym ustal sobie, co byś chciał osiągnąć do piątego września dwa tysiące dwudziestego roku. Ja wiem, że to jest stosunkowo niewiele czasu, bo to jest tylko dziewięćdziesiąt dni, plus ten, e, jeszcze dwa tygodnie tego pre-launchu, ale to może być dziewięćdziesiąt dni, w którym możesz osiągnąć to, co inni osiągają w rok albo dwa, dzięki właśnie koncentracji. I teraz jeśli nawet powiesz sobie, że chciałbyś odebrać B M W czy, czy Mercedesa, osiągając pozycję kierownika, jest to możliwe. Jeśli chciałbyś osiągnąć nawet zarobki pięć tysięcy złotych miesięcznie, jest to możliwe. Eric Worre mówi o pieniądzach dużo, dużo większych.
Ja wiem, że Polacy tak za bardzo nie wierzą w takie duże kwoty, bo on mówi często o setkach tysięcy dolarów, czy nawet milionach, które można zarobić. Dlatego ja to sprowadzam do takiego, takich naszych polskich realiów, że spokojnie te pięć do dziewięciu nawet tysięcy złotych miesięcznie możesz osiągnąć, jeśli dasz siebie wszystko. Oczywiście ważne jest, abyś te cele postawił w sposób taki możliwy do osiągnięcia, dlatego warto, żebyś usiadł i, i uzgodnił z osobą, która jest zaangażowana w tym biznesie, żeby te cele były po prostu realne. Niemniej jednak wcale nie musisz zbyt mocno kombinować, ponieważ wchodząc do Business Help Systemu, kiedy wybierasz sobie pięć filarów i wybierasz sobie ten filar trzeci, który jest odpowiedzialny za, za tempo, tam jest sugestia, która mówi, co możesz osiągnąć po sześciu miesiącach. Po sześciu miesiącach my to możemy skrócić do trzech miesięcy, jeśli przez dziewięćdziesiąt dni będziesz robił dokładnie to, co jest przewidziane w czynnościach dla danej rangi, ponieważ te tempo, te, tą energię, którą wyzwolisz, może spowodować, że dystans, czas się po prostu skróci. A więc najpierw sobie ustal, co byś chciał. Pamiętaj, że mamy podróż dla menadżerów, która będzie w październiku i jeszcze ta kwalifikacja nie została otwarta z tego powodu, że no niestety mamy taką sytuację, w której nawet nie da się zaplanować takiej podróży, ale prawdopodobnie lada moment ta informacja pójdzie w eter, że kwalifikacja jest otwarta, więc może zdążysz spokojnie załapać się na menadżera. Jeśli jesteś już na wyższym stanowisku, może to będzie podróż dyrektorska. W tym roku nie odbyła się ta podróż i już zarząd coś mówi, że prawdopodobnie nastąpi kumulacja środków. Wiecie, co to oznacza? To znaczy, że środki z dwóch lat na wyjazd dyrektorski mogą być przeznaczone na jedną wycieczkę dyrektorską, co oznacza, że to może być naprawdę niesamowita podróż życia. Ja już nie mogę się doczekać, a więc prawdopodobnie na wiosnę przyszłego roku może być coś niesamowitego. A więc zobacz, masz czas nie tylko, żeby do września osiągnąć pozycję menadżera, ale nawet do grudnia załóżmy dyrektora i zakwalifikować się na wycieczkę dyrektorską. Tak jak Eric Worre Wam powie, praktycznie większość ludzi, którzy osiągnęli sukces w tym biznesie, zawdzięcza swój start i swoje podwaliny właśnie przez taki bieg dziewięćdziesiąt dni, gdzie często mówi się, że każda złotówka zarobiona w ich biznesie ma po prostu gdzieś swoje źródło w tym okresie dziewięćdziesiąt dni. A w związku z tym ustal sobie, czy to ma być samochód, czy to ma być posuranga, czy po prostu kasa. Kasa, która poratuje Twój budżet domowy, która poratuje um, sytuację, w której będziesz. A w związku z tym yy, w tym momencie zapraszam Cię do filmu numer dwa, który sobie obejrzysz. Dowiesz się, jak właśnie stawia takie cele. A w związku z tym te cele, tak jak powiedziałem, powinny być na pewno ekstremalne, ale realne. Dlatego też usiądź z osobą, która ma doświadczenie. Pamiętaj, że w Business Help Systemie jest taki filar pierwszy, który w momencie, kiedy go będziesz wypełniał, w ostatnim pytaniu jest napisz maila do nas, abyś, abyś, zresztą to słuchajcie, ja to pokażę od razu, to jest zakładka szybki start, mamy tutaj pierwszy filar i w tym pierwszym filarze na dole jest informacja: napisz maila do nas w celu ustalenia dla Ciebie osoby dla konsultacji, czyli osoby prowadzącej. To bardzo ważne, żebyś zawsze miał kogoś z dużym doświadczeniem, kto powie: słuchaj, tak, idziemy, biegniemy razem. A to, co wspominałem na temat tempa, to jest właśnie to tempo, czyli wybierasz sobie tempo w zależności od tego, ile godzin tygodniowo chcesz przeznaczyć, bo oczywiście bieg dziewięćdziesiąt dni nie jest dla jednozawodowców, żebyśmy mieli jasność, tylko jest dla każdej osoby, która no, oprócz tego w życiu jest zajęta. Bardziej tutaj chodzi o tą zasadę, że nie może to być zryw tygodniowy czy czterotygodniowy, tylko przez trzy najbliższe miesiące zrobisz dokładnie to, co jest przewidziane w danym po prostu jakby pakiecie zajęć, czyli wszystkie po kolei zajęcia, które tutaj są wymienione. Idziemy dalej, tak? A w związku z tym przechodzimy do pre-launchu. A więc pre-launch to jest ten okres, który właśnie teraz się rozpoczął. Tym nagraniem rozpoczynamy pre-launch. Na czym polega ten pre-launch? Na tym, żeby w tym okresie pre-launchu zbudować, przeczesać listę swoich kontaktów i wyłuskać z tej listy osoby, które są gotowe do tego, aby zacząć, zacząć, zacząć działać. Bo zobaczcie, siódmego czerwca zaczniesz budować biznes i te osoby, do których teraz się odezwiesz, czyli w ciągu tych najbliższych dwóch tygodni, począwszy nawet praktycznie można być od dzisiaj, jeszcze jak skończymy, czy ewentualnie jutro, możesz powiedzieć, że oni mogą stać się częścią tego biznesu. Częścią tego biznesu, a w związku z tym to oni mogą się przyłączyć. Ci oni to są ci ludzie, z którymi chcesz wystartować właśnie siódmego czerwca. I teraz ci ludzie siódmego czerwca mają być właśnie na tym webinarze startującym. A więc to, co jest bardzo istotne, w tym czasie do siódmego czerwca po prostu zadzwoń do swoich znajomych, powiedz: słuchaj, siódmego czerwca startuję niesamowite rzeczy robić, siódmego czerwca zaczynam robić biznes, prawdziwy biznes. Chciałbym, żebyś był jego częścią, chciałbym się, żebyś przyłączył, a w związku z tym opowiedz o tym, co chcesz osiągnąć w ciągu tych najbliższych trzech miesięcy, powiedz, jakie są twoje marzenia i zachęć ich do tego, aby oni stali się twoimi partnerami lub przynajmniej tylko zajęli pozycję. A więc jest to przygotowanie takich pięciu, tak zwanego kręgu wewnętrznego. Oczywiście to też jest bardzo ważne, że okres pre-launchu to nie jest Czas kopania to jest czas nabywania działek, czyli analogicznie rzecz biorąc, czyli to jest, chodzi o to, żeby znaleźć osoby gotowe do współpracy. To nie są takie, które mówią, wiesz co, przyjdź do mnie we wrześniu i tak dalej. Nie. To są osoby, czyli dlatego też ta działa zasada, w jak najkrótszym czasie, jak największa liczba ludzi ma się dowiedzieć, jakie jest wyzwanie, co chcesz robić, że siódmego czerwca startujesz w ciągu trzech miesięcy, chcesz się zaangażować na maksa i osiągnąć konkretne rezultaty, chcesz odebrać nowego Mercedesa albo na przykład zakwalifikować się na wycieczkę menadżerską, czy osiągnąć zarobek na przykład dwa i pół albo pięć tysięcy złotych miesięcznie. Powiedz tej osobie o tej cele, powiedz, że startujesz siódmego czerwca i może również stać się częścią tego właśnie biznesu. A więc to jest czas nabywania działek, czas zaliczkowania działek. Jeśli osoba mówi, słuchaj, ale wiesz co, ja nie dam rady, mówi, to słuchaj, no wiesz co, to przynajmniej zajmij pozycję, a kolejne osoby, które będę zapisywał do tego biznesu, wylądują pod tobą. To jest czas zbudowania zespołu, z którym w ciągu dziewięćdziesięciu dni będziesz budował potężną organizację. I ja wiem, że jest niewiele czasu, jest tylko dwa tygodnie, ale słuchajcie, przez te dwa tygodnie można naprawdę bardzo, bardzo wiele ludzi dotknąć i tą energią zarazić, nawet tym nagraniem, które w tej chwili nagrywam, czy po prostu tą stroną internetową, którą właśnie teraz przeglądam. A więc zapraszam Cię do obejrzenia właśnie części trzeciej sesji treningowej Erika Worre. Co jest bardzo ważne, te osoby, które mówią tak, chcę z Tobą wystartować, nie poznajesz ich po tym, że deklarują, że chcą wystartować, ale po tym, że razem z Tobą wezmą udział siódmego czerwca właśnie w tym wydarzeniu i piątego września, przepraszam, siódmego czerwca i piątego września na finale na B D S-ie, na Business Development Seminars. Jeszcze nie wiem dokładnie, w jakiej formie będzie ten B D S, czy on będzie w formie fizycznej, tak jak do tej pory się odbywały te wszystkie wydarzenia na hali, na hali, gdzie tysiące ludzi przyjeżdża, czy to będzie tak jak ostatnio online, ale też było tysiąc siedemset osób na takim wydarzeniu. Tak czy inaczej, to będzie moment celebracji. A więc jeśli osoby, z którymi chcesz budować biznes, na serio traktują te spotkanie, na serio traktują Twoją ofertę, to one razem z Tobą wezmą udział. A w związku z tym odpalenie biegu. Odpalenie biegu właśnie nastąpi siódmego czerwca, a więc jest to Twój pierwszy Twój cel. Twoim pierwszym celem jest, żeby zgromadzić właśnie siódmego czerwca na tym webinarze w niedzielę jak najwięcej osób w Twoim zespole. Tu nie chodzi o to, żebyś Ty był na tym webinarze, tylko żebyś Ty był i przynajmniej pięć osób z Tobą, a świetnie, kiedy te osoby miałyby również swoje osoby.
A więc to jest ten moment, w którym posługując się właśnie na przykład tą stroną, możesz ich zachęcić właśnie do tego wyzwania, powiedz, słuchaj, jest okazja, najbliższe dziewięćdziesiąt dni, które mogą zmienić Twoje życie. To jest bardzo ważne, żeby zaraz po wydarzeniu zgromadzić wokół siebie najbardziej zaangażowane osoby, gdzie będziemy wspólnie razem rekrutować, motywować, skupiać uwagę ludzi na celach, włączać ich do systemu i pracować z wykorzystaniem narzędzi. I teraz do tego celu będą służyły nasze niedzielne spotkania. Tak jak do tej pory wszystkie niedzielne spotkania o dwudziestej pierwszej były spotkaniami tylko dla liderów, tak od tego momentu wszystkie nasze spotkania będą spotkaniami dla uczestników biegu. A więc zawsze od godziny dwudziestej pierwszej będziemy odpalali nowy tydzień po to, żebyśmy, żebyśmy to robili zgodnie z prostą zasadą. Nie odnosisz sukcesu, potrzebujesz wydarzeń. Odnosisz sukcesy, wydarzenia potrzebują Ciebie, a więc jesteś na każdym wydarzeniu o dwudziestej pierwszej w niedzielę, byś mógł z wielką energią rozpocząć kolejny tydzień, żebyś miał wskazówki, co robić lepiej, jak robić lepiej, żebyś miał energię. I w tym czasie będziesz wykonywał czynności. Wykonywał czynności przez te dziewięćdziesiąt dni, wszystkie według właśnie tempa go more lub go for more. A w związku z tym wybierzesz sobie tempo, czy będziesz pracował dziesięć do, od czterech do dziesięciu godzin na tydzień, czy od dziesięciu do dwudziestu godzin na tydzień, czy powyżej dwudziestu, jeśli masz bardzo ambitne ceny, cele. Będziesz uczestniczył we wszystkich webinarach dla ludzi dziewięćdziesiąt dni, wdrażał nowe osoby do B H S-u i działał w oparciu o zasadę systemu dziesięciu kroków. Zobacz, że ta strona internetowa będzie Cię prowadziła, a więc wystarczy tylko po prostu być na tej stronie. I teraz, żebyś miał jasność, budujemy ten biznes właściwie według zasady od wydarzenia do wydarzenia. Tak naprawdę najlepszą rzeczą, jaką możesz robić, to nauczyć się po prostu zapraszać. To, co powiedział jeden z moich mentorów, powiedział, że mało która umiejętność w tym biznesie tak się nie przydaje jak jedna, którą powinieneś wyrobić sobie jako ekspert tego biznesu, to jest umiejętność zapraszania na wydarzenia. Dlatego tych wydarzeń mamy tak dużo i każde z tych wydarzeń będzie dawało energię i wiedzę i kompetencje tym ludziom, których będziesz tam zapraszał. Dlatego też została stworzona specjalna strona, żeby ułatwić komunikację. To jest właśnie strona z, z webinarami. I ta strona, webinary, czyli nie trening czyni mistrza, a mistrzowski trening czyni mistrza. Zapraszamy do korzystania z narzędzi w postaci cyklicznych webinarów, abyś mógł osiągnąć swoje cele łatwo i przyjemnie. Mamy spotkania poniedziałkowe, takie właśnie jak te dla już członków naszego zespołu. Mamy spotkania wtorkowe, bardzo ważne spotkania, ponieważ to jest, tam będzie taka petarda informacji, petarda aktualności, petarda rzeczy, która spowoduje, że osoby, które przyjdą na ten webinar, powiedzą: wow, tu faktycznie coś się dzieje, nie mogę tego pominąć. Na tej stronie możesz się zarejestrować, możesz skopiować link, który możesz wysłać osobie lub oczywiście jeszcze, co jest bardzo ważne, możesz również uzyskać informację dodatkowe, czy nawet podpowiedź, w jaki sposób, w jaki sposób najlepiej zaprosić daną osobę, czyli pokazać jej to. W środę pokazujemy krok po kroku, na czym polega nasz biznes, w jaki sposób, w jaki sposób pracuje na żywo. A więc to też jest bardzo fajne, bo czasem ludzie nie mają czasu obejrzeć tych filmów, które im wysyłamy z B H S u, ale mogą przyjść w środę i przez pięćdziesiąt minut mogą zobaczyć dokładnie, jak się pracuje w oparciu o Facebooka, jakie mamy narzędzia, jakie, jakie to jest proste. Jaka to jest prosta zasada typu kopiuj wklej. Oprócz tego mamy jeszcze pracę z telefonem. A więc środa to jest okazja do pokazania, na czym polega nasz biznes, i czwartek to jest już konkretna wskazówka, jak należy w sposób właściwy rozpocząć ten biznes, bo ten biznes robi się na dwa sposoby, po swojemu lub dobrze. No i oczywiście jeszcze sobotnie warsztaty B H S, które spowodują, że osoby w Twojej organizacji będą wdrożone przez fachowców w arkana tego biznesu, w arkana narzędzi B H S dwadzieścia cztery U, a w związku z tym, żebyś mógł mieć bardzo szybko, bardzo kompetentny zespół. A więc to wszystko będzie dla Ciebie i tutaj właśnie mamy kolejny film Recovery dotyczący części treningowej. Jaka jest idea tak naprawdę biegu dziewięćdziesiąt dni? Idea biegu dziewięćdziesiąt dni jest, aby się zaangażować na tyle, ile to jest możliwe, a nawet więcej. A w związku z tym, żeby wydarzyło się coś wielkiego, musi zostać poruszone coś dużego. To jest, słuchajcie, to jest zdanie, które jak usłyszeliśmy razem z Dietmarem od Marii Carreon, jednej z wspaniałych liderek z Meksyku, zrozumieliśmy, że jeśli chcemy osiągać wielkie cele, musimy osio-, musimy poruszyć duże rzeczy. Albo zrobić dużo spotkań, albo wykonać dużo telefonów, albo dotknąć wielu ludzi. Po prostu muszą się wydarzyć wielkie liczby. I teraz biorąc pod uwagę, jakie mamy dzisiaj narzędzia, to tylko można byłoby sobie pomarzyć, aby mieć system pracy B H S dwadzieścia cztery U, tak, i taką możliwość jak teraz uczestniczenia w takim biegu. I teraz to jest takie jakby porównanie, że gdybyś miał sklep, swój własny sklep, jak długo powinien być otwarty, ile dni w tygodniu? No i prawdopodobnie pomyślisz sobie, że najlepiej byłoby mieć taki sklep dwadzieścia cztery na siedem, czyli dwadzieścia cztery na dobę, siedem dni w tygodniu. I słuchajcie, takie sklepy są internetowe. Systemy, które pracują dla nas, to są systemy internetowe, czyli one pracują dwadzieścia cztery na dobę, a biorąc pod uwagę, że wyposażamy jeszcze system w język angielski, który może powędrować, słuchajcie, za ocean, może się okazać sytuacja, w której ty, e, wieczorem będziesz kładł się spać, a ktoś za oceanem będzie właśnie wstawał do pracy, więc możesz, em, zarabiać dwadzieścia cztery na dobę, bo ten system to umożliwia. I jest prosta zasada, jeśli działasz na sto procent, twoja grupa będzie działała na osiemdziesiąt procent, jeśli ty działasz na pięćdziesiąt procent, twoja grupa będzie działała na dwadzieścia procent, a więc prosta zasada, zaczynasz, mm, ty, em, pokazywać ludziom, jak należy, wszystko zaczyna się od ciebie. No i, mm, mm, kończymy to wy-, wyzwaniem finałowym. Wyzwanie finałowe, czyli Czyli mamy webinar, webinar, webinar albo wyzwanie fizyczne, wyzwanie, wydarzenie fizyczne to jest B D S, Business Development Seminars. Pamiętam takie wydarzenie, na którym właśnie staliśmy razem z Dietmarem i właśnie celebrowaliśmy osiągnięcie dyrektora międzynarodowego, gdzie ludzie przychodzili i mówią, jak to jest możliwe, żeby w tak krótkim czasie osiągnąć tak wysoką pozycję. Po prostu robi się biznes dobrze albo po swojemu. My uczyliśmy się robić ten biznes od mistrzów tego biznesu, a więc myślę, że dla Ciebie siódmego czerwca to będzie finał, który jest początkiem, a piątego września to będzie czas celebracji. To będzie moment, w którym powiesz, tak, zrobiłem to. I teraz, co jest bardzo ważne, wykorzystasz pęd, wykorzystasz pęd, ponieważ w tym czasie do Twojej organizacji przyłączy się wielu ludzi i dla tych ludzi Ty możesz być po prostu inspiracją do tego, aby oni rozpoczęli kiedyś w przyszłości swoje działania. Co jest bardzo ważne w tym biznesie, bardzo często jest takie zdanie, że ktoś zapyta się ciebie, ile przez te dziewięćdziesiąt dni zarobiłeś, ty odpowiesz, nie wiem, bo do tej pory mi płacą za to, co zrobiłem w tym okresie. To jest tak samo, słuchajcie, gdybym ja powiedział, ile zarobiłem w, w, w Duolife. Ja mówię, nie wiem, nawet gdybym dzisiaj przestał pracować, to Duolife będzie dalej mi płaciło za to, co zrobiłem szesnastego września dwa tysiące szesnastego roku, w momencie, kiedy podjąłem decyzję um, przystąpienia do Duolife i kiedy zarejestrowaliśmy pierwszego człowieka, który do tej pory jest w Duolife. A w związku z tym, y, co będzie się działo, nie mam pojęcia, bo wiem, że to cały czas się kręci. I widzisz, ten biznes jest jak sztafeta, a w związku z tym dzisiaj ty, jutro ktoś inny biegnie. Ważne jest, żebyś znalazł właściwego zmiennika, aby każda kolejna osoba rozpaliła ogień w Twojej organizacji i dlatego to jest tak bardzo ważne, żeby w tym biznesie przede wszystkim po prostu wytrwać. Wytrwać, być konsekwentnym w działaniu i biec tyle, ile możesz do momentu, kiedy przekażesz pałeczkę kolejnej osobie, która również włoży swój wysiłek w ten bieg. Bo tak naprawdę ta wielka energia, którą włożysz, może spowodować, że osiągniesz cele, osiągniesz wyniki i tymi wynikami, swoimi celami, które osiągniesz w tym czasie, możesz zaimponować innym osobom, możesz ich zainspirować i oni mogą powiedzieć, słuchaj, ja pójdę tak samo jak ty, ja zrobię tak samo jak ty. Dlatego tak bardzo ważne jest, aby abyś po prostu dał siebie wszystko i to jest właśnie te, ten finał, finał, który może dla Ciebie być początkiem, początkiem dalszej historii, która będzie się toczyła swoim życiem, bo tak naprawdę tutaj chodzi o to, abyś stał się legendą, stał się przykładem i te wyzwanie mm, może być dla Ciebie po prostu taką inspiracją, żebyś rozpoczął działania, jakich do tej pory nie podjąłeś, jakich do tej pory nie zrobiłeś, żebyś wykorzystał całe swoje doświadczenie dzisiaj, całe swoje zaangażowanie, wszystkie narzędzia i żebyś powiedział tak, teraz startuję, tak, teraz to jest ten moment, siódmego czerwca wystartuję i w ciągu dziewięćdziesięciu dni zrobię coś, czego do tej pory jeszcze nie zrobiłem. Żebyś mógł później zainspirować ludzi, powiedzieć, słuchaj, w trzy miesiące można bardzo, bardzo dużo zrobić i ja jestem tego ty-, przykładem, żebyś ty był, był tego typu przykładem, żebyś był właśnie taką legendą. Mam nadzieję, że ten program dziewięćdziesiąt dni Ci się podoba i zapraszam Ciebie serdecznie do udziału właśnie w programie dziewięćdziesiąt dni. Zapraszam Ciebie serdecznie do webinaru startującego siódmego czerwca. Bądź tam razem z osobami, z który, który, które widzisz, że mogłyby wystartować. Zachęć ich, zachęć im tych, tym nagraniem, zachęć ich tą stroną internetową b h s dwadzieścia cztery kropka e u łamane przez dziewięćdziesiąt, by wystartowały i podjęły wyzwanie dziewięćdziesiąt dni. Wyzwanie, które może zmienić Twoje życie.